Do uroczystości.
Dziękuję, panie komendancie.
Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Za twoim przewodem złączył się z narodem.
30-lecie istnienia naszej formacji i codzienne działania podejmowane przez strażników na rzecz pabianiczan są najlepszym dowodem na słuszność decyzji, jaką było powołanie Straży Miejskiej w Pabianicach. Jednostka nasza na stałe wpisała się w element życia mieszkańców. Pomaganie im stało się dla nas celem nadrzędnym. Film ten jest takim swoistym preludium codziennej, ofiarnej i ciężkiej służby wykonywanej przez strażników.
Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że dostrzegasz jego ogrom. To kształtuje twój światopogląd. Człowiek, to musi wejść w krwiobieg. Setny, powtarzasz, że świat jest szpetny. Taki z ciebie sceptyk, na bok sentymenty. Mnie od wygranej dzielą centymetry. Finish, a ty mnie wciąż za to winisz. Masz prawo do własnej opinii. Okej, ja mam prawo mieć swoją filozofię. Ten imidż, optymizm jest ważny. Bez niego świat byłby straszny. A wszystko zaczyna się w waszych głowach. Możesz przyjąć, co zawarte w naszych słowach, albo powtarzać hasła, że wszyscy kradną, a Polska to jedno wielkie bagno. To nie poprawi raczej sytuacji naszej demokracji. Nie wykorzystamy okazji, by jeszcze raz uwierzyć w słowo człowiek. Uwierzyć tak, aby to weszło w krwiobieg.
Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że doceniasz jego. To tworzy twój światopogląd. To musi wyjść, musi. Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że doceniasz jego. To tworzy twój światopogląd. To Wyjść, musi.
Gdybym nie wierzył w żaden ideał, już dawno schowałbym mikrofon w futerał. Rap, teatr dawno bym nie strawił, Goliat rzeczywistości bym nie zabił. Ktoś sprawił, że mam chęć walczyć jak Dawid i powstrzymywać bieg pędzących lawin. To chyba ważne, że utrzymuję tą basztę i po burzy czekam na tęczę nad miastem. Ważne, gdy patrzysz z nadzieją, że ta niedziela nie będzie ostatnią niedzielą, że jak sobie pościelą ludzie, tak się wyśpią i jaką postawę przyjmą, taką ujrzą przyszłość. Dla tych wszystkich pozdrowienia, mamy sporo do zrobienia, by świat pozmieniać. Przeszłość jest tatuażem, nikt jej nie zmaże. Ważne, że potrafimy żyć tu razem.
Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że doceniasz jego ogrom. To tworzy twój światopogląd. To musi wyjść, musi. Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że doceniasz jego ogrom. To tworzy twój światopogląd. To musi wyjść, musi.
Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że dostrzegasz jego ogrom. To kształtuje twój światopogląd. Człowiek to musi wejść w krwiobieg. Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że dostrzegasz jego ogrom. To kształtuje twój światopogląd. Człowiek to musi wejść w krwiobieg. Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że dostrzegasz jego ogrom. To kształtuje twój światopogląd. Człowiek to musi wejść w krwiobieg. Setny powtarzasz, że świat jest szpetny. Taki z ciebie sceptyk, na bok sentymenty. Mnie od wygranej dzielą centymetry. Finish, a ty mnie wciąż za to winisz. Masz prawo do własnej opinii. Okej, ja mam prawo mieć swoją filozofię. Ten imidż, optymizm jest ważny. Bez niego świat byłby straszny, a wszystko zaczyna się w waszych głowach. Możesz przyjąć to zawarte w naszych słowach albo powtarzać hasła, że wszyscy kradną, a Polska to jedno wielkie bagno. To nie poprawi raczej sytuacji naszej demokracji. Nie wykorzystamy okazji, by jeszcze raz uwierzyć w słowo człowiek. Uwierzyć tak, aby to weszło w krwiobieg.
Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że doceniasz jego ogrom. To tworzy twój światopogląd.
To musi wyjść, musi. Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że doceniasz jego ogrom. To tworzy twój światopogląd. To musi wyjść, musi.
Gdybym nie wierzył w żaden ideał, już dawno schowałbym mikrofon w futerał. Rap, teatr dawno bym nie strawił, Goliat rzeczywistości bym nie zabił. Ktoś sprawił, że mam chęć walczyć jak Dawid i powstrzymywać bieg pędzących lawin. To chyba ważne, że utrzymuję tą basztę i po burzy czekam na tęczę nad miastem. Ważne, gdy patrzysz z nadzieją, że ta niedziela nie będzie ostatnią niedzielą, że jak sobie pościelą ludzie, tak się wyśpią i jaką postawę przyjmą, taką ujrzą przyszłość. Dla tych wszystkich pozdrowienia, mamy sporo do zrobienia, by świat pozmieniać. Przeszłość jest tatuażem, nikt jej nie zmaże. Ważne, że potrafimy żyć tu razem.
Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że doceniasz jego ogrom. To tworzy twój światopogląd. To musi wyjść, musi.
Niech pomoże ci wstać.
Dla nadziei to pieśń, jasne światło przez mgłę. Niech pozwoli ci trwać, niech pozwoli ci trwać.
Wszystko znowu będzie dobrze i się skończy podły czas. Nie potrafi optymiści, świat nakręcą jeszcze raz.
Ta ekipa, która tu przed Państwem się prezentuje codziennie na służbie, zostawia naprawdę dużo zdrowia, serca i zaangażowania, aby jak najlepiej wykonywać swoje zadania. Otrzymali od pana prezydenta Grzegorza Mackiewicza nagrody pieniężne. Otrzymaliśmy też specjalistyczny stojak na rowery, który tutaj jest i na pewno zaraz będziemy prezentować, do znakowania rowerów, ponieważ ta akcja akurat cieszy się bardzo dużą popularnością wśród mieszkańców. Dodatkowo część strażników została mianowana na wyższe stopnie służbowe.
Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że doceniasz jego ogrom. To tworzy twój światopogląd. To musi wyjść, musi. Ważne, że potrafisz widzieć dobro.
Ważne, że doceniasz jego ogrom. To tworzy twój światopogląd.
Młodszy strażnik Aleksandra Lipińska, ostatnia specjalizacja.
To musi wyjść, musi.
Gdybym nie wierzył w żaden ideał, już dawno schowałbym mikrofon w futerał. Rap, teatr dawno bym nie strawił, Goliat rzeczywistości bym nie zabił.
Młodszy specjalista Beata Wójcik, ostatnia specjalista.
Ktoś sprawił, że mam chęć walczyć jak Dawid i powstrzymywać bieg pędzących lawin. To chyba ważne, że utrzymuję tą basztę i po burzy czekam na tęczę nad miastem.
Straż nie jest na służbie, naprawdę.
Ważne, gdy patrzysz z nadzieją, że ta niedziela nie będzie ostatnią niedzielą, że jak sobie pościelą ludzie, tak się wyśpią i jaką postawę przyjmą, taką ujrzą przyszłość.
Też seniorów zapraszam ewentualnie do głosu.
Dla tych wszystkich pozdrowienia. Mamy sporo do zrobienia, by świat pozmieniać. Przeszłość jest tatuażem, nikt jej nie zmaże. Ważne, że potrafi.
Panie komendancie, proszę powiedzieć, jak na przestrzeni 30 lat zmieniała się wasza formacja? Wiadomo, że dochodzą nowe zadania, obowiązki, inaczej jesteście postrzegani przez społeczeństwo.
Zmieniała się na pewno diametralnie. Początki zawsze były trudne, były inne okoliczności w ogóle. Teraz świat, życie się rozwija, także wszystko idzie do przodu i my jako straż właśnie musimy się też dostosowywać do tych nowych okoliczności. Już pomijam okoliczności związane teraz z pandemią, ale w ogóle do nowych zadań. Ustawodawca też nam tutaj dokłada różnych obowiązków. No ale to na tym polega, żeby takie wyzwania przyjmować. Jesteśmy jednostką, która ma z różnymi rzeczami w cudzysłowie walczyć, dbać o porządek, o czystość w mieście, dbać o to, żeby było wszystko tak, jak być powinno. Dlatego no, akurat tutaj nasza straż, no, staramy się wspólnie, bo to nie to, że ja się staram, ale to wszyscy, nasza cała praca polega na tym, żeby wyjść naprzeciw mieszkańcom, żeby słuchać ich też opinii, żeby do nich docierać, żeby pomóc im w różnych rzeczach. Ale oczywiście no, jesteśmy też konsekwentni, no tego prawa musimy tutaj przestrzegać, dbać o to, żeby było przestrzegane przez mieszkańców, przez osoby, które do nas przyjeżdżają. Także no, staramy się tutaj iść do przodu, ale też no, mamy też jakieś zamysły na później. Nieraz też próbujemy wyprzedzić troszeczkę no, różne tutaj okoliczności, które mogą powstać, nawet związane tam z przepisami prawnymi i też spróbujemy tutaj właśnie wyjść do przodu, żeby wcześniej tych mieszkańców jak gdyby uczulić i tak jak na przykład jest ostatnio z deklaracjami śmieciowymi, to też już wcześniej takie kontrole robiliśmy, oczywiście pouczaliśmy, żeby mieszkańcy spokojnie mogli do tego wszystkiego dojrzeć. Także no, na pewno zmiana jest duża, no wiadomo, 30 lat temu inny sprzęt, inne samochody, zupełnie co innego, no teraz jest świat tak do przodu, ale to dobrze, bo to takie rzeczy nam pomagają tutaj w codziennej pracy, w codziennej służbie. No będziemy się starać jak tylko możemy, bo no, takie jest nasze zadanie.
Gdyby miał pan wybrać wasz największy sukces, jeśli chodzi o te lata minione?
No na pewno, tak jak tutaj w tym filmie było, no uważam, że duży krok tutaj było w walce z dopalaczami, ponieważ był to problem w Pabianicach i to taki dosyć poważny. A tymi swoimi działaniami profilaktycznymi, takimi odstraszającymi, no udało się nam w pewnym sensie no, tutaj także, że te dopalacze przestały funkcjonować, że te punkty dystrybucji nagle ucichły, te osoby albo skończyły, albo zostały gdzieś przez policję ujęte, albo gdzieś się przeniosły, także mieliśmy te punkty, które takie główne były sprzedaży dopalaczy, były no, zablokowane i tych dopalaczy tutaj u nas nie było i cieszymy się bardzo, że w tej chwili też nie słychać, żeby był powrót jakikolwiek tego. Także myślę, że udało nam się tutaj to wyplenić.
A kwestia postrzegania waszej formacji przez mieszkańców Pabianic dawniej były zakusy, żeby ewentualnie, jak w całej Polsce, zlikwidować Straż Miejską. Nie udało się to. Czy nastawienie ludzi zmieniło się do was?
Uważam, że diametralnie się zmieniło. Widzę tutaj po spotkaniach i z mieszkańcami i w ogóle osoby, widzę, że osoby jak dzwonią, to nie zadzwonią do policji, tylko z pierwszym problemem zawsze dzwonią do nas, czyli oczekują od nas pomocy. Oczywiście są osoby, które są malkontentami, to wszędzie tak jest i zawsze coś tam się będzie nie podobało, ale nie ma co porównywać z tym nastrojem, który tam, nie wiem, około chyba 6 lat panował, gdzie były próby tutaj rozwiązania straży, co uważam był bardzo dużym błędem, ponieważ no, nie wyobrażam sobie takiego miasta jak Pabianice, żeby nie miało takiej formacji, gdzie można powiedzieć, straż jest takim lekarzem pierwszego kontaktu i zawsze on pierwszy docieramy tutaj do mieszkańców i staramy się pomagać. Także myślę, że to by był bardzo duży bałagan. Myślę, że no, tak naprawdę to mieszkańcy też dobrze to widzą i widzą nasze działania, widzą, że z wrakami walczymy, no, z różnymi śmieciami i te prace ze skazanymi, które też tutaj pomagają wizerunkowo dla miasta i też robimy porządek. Także są to działania, no, które na pewno tutaj są dla nas na plus i staramy się tutaj, żeby wszystko tu wychodziło jak najlepiej. W tej chwili mamy 26 strażników, 3 strażniczki i 3 osoby cywilne do takiej obsługi biurowej.
Czy jest osoba z 30-letnim stażem?
Nie ma, ale są osoby z 28-letnim stażem, 27. To są takie najstarsze, 2-3 osoby. 30-letnich no, nie udało nam się tutaj uchować.
Szanowny Panie Komendancie, Szanowni Państwo, przybyliśmy na dzisiejszą uroczystość wspólnie z panem Robertem Kraską, członkiem zarządu powiatu, chcąc w ten sposób dać wyraz uznania i szacunku dla Pabianickiej Straży Miejskiej, dla państwa.
Zdajemy sobie sprawę, że to ciężka, odpowiedzialna i niestety nieraz niewdzięczna praca, bo i służba, bo ona się sprowadza, tak jak powiedział pan komendant, do dbania o bezpieczeństwo, o ekologię, o porządek. Często niesie w sobie kontakt z mieszkańcami, którzy nie zawsze rozumieją pewne sprawy, często reagują może troszkę agresywnie, może aż nie rozumiejąc istoty waszego działania, z pewnymi pretensjami.
Dziękuję bardzo za ciepłe słowa.
Panie komendancie, szanowni państwo, ja sobie jeszcze tutaj o. To znaczy tak, ja powiem, Tomka znam chyba od pierwszego dnia, kiedy przyszedł do nas do pracy, bo miałam tą przyjemność być w komisji i okazuje się, że to był celny strzał i że mamy bardzo oddanego, twórczego, odpowiedzialnego komendanta. Co za tym idzie, mamy bardzo, bardzo fajny zespół strażników miejskich. Ja myśląc o mieście, bo często myślę o mieście, często mieszkańców się pytam, czego oczekują i czego chcą w naszym mieście, to oprócz takich różnych rzeczy, o których możemy sobie mówić codziennie, zmiana infrastruktury drogowej i tak dalej, to często pojawia się to, że chcemy przede wszystkim, aby w mieście był porządek i abyśmy w mieście czuli się bezpiecznie. I to bezpieczeństwo właśnie wy i ten porządek nam zapewniacie. Ja zdaję sobie sprawę, jak ciężka jest wasza praca, zdaję sobie sprawę z tego, jak wiele rzeczy dla nas robicie. Ten film pokrótce to pokazał, ale nie wszystko. Ja wiem, jak ważne jest to, abyśmy, znaczy, że dbacie o nasze zdrowie, że dbacie o nasze życie, że robicie te rzeczy, które są tak zwanymi rzeczami przyziemnymi, bo usuwacie wraki, ale także zajmujecie się profilaktyką. Jesteście wszędzie, jesteście na każdy telefon, jesteście na każde zgłoszenie. Często ja dzwonię z różnych miejsc o różnych godzinach i też zawsze mogę liczyć na waszą pomoc, ale na waszą pomoc mogą też liczyć wszyscy mieszkańcy. W imieniu naszym, jak tutaj stoimy, ale w imieniu też pana prezydenta, którego dzisiaj z nami nie ma, ja wam bardzo dziękuję. Dziękuję wam za to, że pomimo tego, że często wchodzicie w sytuacje bardzo niebezpieczne, że wchodzicie w bezpośredni kontakt czasami z innymi osobami, jesteście, że się nie boicie, że jesteście odważni, że właśnie o każdej porze dnia i nocy wykonujecie swoją pracę sumiennie, wykonujecie swoją pracę dobrze. A dodatkowo myślę, że ta twórczość i to, że szukacie rozwiązań, właśnie informując mieszkańców, że są pewne zagrożenia, też jest dla nas bardzo ważna. Oprócz tych podziękowań oczywiście życzenia dla Was, bo ja Was wszystkich albo w większości znam bardzo dobrze i wiem, jakimi jesteście ludźmi, że jesteście ludźmi właśnie dobrymi, oddanymi ludźmi, którzy zawsze stają na wysokości zadania. Ale chciałam Wam jeszcze życzyć, żebyście mieli satysfakcję ze swojej pracy, żeby ta Wasza praca przynosiła Wam uśmiech, żebyście, znaczy to może jest bardzo ważne, ale żebyście byli szanowani przez mieszkańców, żeby mieszkańcy wiedzieli, że bez Was to miasto będzie wyglądało inaczej. Myślę, że bardzo wielu z nas nie wyobraża sobie, co by było, gdyby Was nie było, bo jesteście, ale gdyby Was zabrakło na kilka dni, to myślę, że bardzo wielu pabianiczan dostrzegłoby tę Waszą nieobecność. Dlatego życzę Wam, żebyście wykonywali swoją pracę z uśmiechem, z satysfakcją, żebyśmy my mogli nadal na Was liczyć, żeby nasze miasto było bezpieczne. I jeszcze raz dziękuję Wam za wszystko. To, co powiedział komendant, że to wasze życie osobiste jest również bardzo ważne, więc życzę Wam, żeby ono się układało, żeby było pełne miłości, żebyście mieli też wsparcie w swoich rodzinach. I tak jak w tej piosence, która była tłem do tego filmu, że jeszcze jest wiele rzeczy do zrobienia, żeby na świecie było lepiej. Także róbcie wszystko, żeby w naszym mieście było lepiej. Dziękuję.
Małą gafę popełniłem, bo tu pan starosta uciekł, a tu też dla niego statuetki były i dla pana tutaj.
Zmieniać przeszłość z tatuażem, nikt jej nie zmaże. Ważne, że potrafimy żyć tu razem.
Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że doceniasz jego ogrom. To tworzy twój światopogląd. To musi wyjść, musi. Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że doceniasz jego ogrom. To tworzy twój światopogląd. To musi wyjść, musi.
Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że dostrzegasz jego ogrom. To kształtuje twój światopogląd. Człowiek to musi wejść w krwiobieg. Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że dostrzegasz jego ogrom. To kształtuje twój światopogląd. Człowiek to musi wejść w krwiobieg.
No, życzenia to oczywiście tak jak to było <laughs> następnych 30 lat oczywiście, ale no plany, chcielibyśmy się rozwijać również osobowo, żeby nas było coraz więcej, bo mamy coraz więcej zadań, tak samo jak ustawodawca nam tutaj dokłada różnych obowiązków, to chcielibyśmy jednak tą kadrę rozwinąć, żeby było nas więcej, bo wtedy byłoby nam dużo łatwiej, więcej by nas też było widać. Moglibyśmy, bo ja też zawsze uważałem, że powinna być całodobowa służba, u nas jest tylko dyżurny w nocy, a chciałbym wrócić do tego, żeby patrol też był nocny. Także no na razie takiej możliwości nie mamy, ale myślę, no trzeba być dobrej myśli. Ja jestem dobrej myśli, jestem optymistą, że wszystko się potoczy tak, że te osoby do nas tutaj dotrą i będziemy działać jeszcze lepiej.